Halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcineczek z Party Harda. Cóż, lecimy z kolejną imprezą. Zobaczymy, czy ją tak samo rozdupimy jak poprzednią, czy raczej nie. O ja cię, to jest ta impreza. To tak, to załączamy. Pyk. No. O. Pyk. Mamy 24 osoby zabite. No, dwóch ochroniarzy tam już zabiliśmy. No tutaj trzeba uważać, wiecie? Dobra. To jest to, wiecie, że trzeba uważać strasznie, co tutaj się klika. Co i jak. No, może... O, a tego pana to wrzucimy tutaj. Ładnie nam idzie, 33 osoby. Połowa imprezy wybita, mamy 68 osób do zabicia. Dobra, my sobie postoimy tutaj z boku, poczekamy aż jak... Dobra, myślę, że teraz możemy iść już. Myślę, że możemy... Gdzie ja jestem? Czekajcie. Tu jestem. To spieprzam stąd, bo będzie zaraz na mnie. Cool. Jak ten umrze tutaj i będzie na mnie, to się... Dobra. Oj, policja, to musimy czekać tutaj, nie mamy wyjścia. Sobie poczekamy tutaj, żeby nie było. Nie macie.
O tamtego można by było... No właśnie, tu można byłoby rzucać ludzi. Dobra. Powiem wam, że źle nie ma. Z umieralnością. Ładnie padają. No znowu policjant. Ty jesteś podejrzliwy. Zadzwonimy, zobaczymy, kto przyjedzie, no. Czy może jednak nie będzie tak źle? O, bo ten śpi. No. <coughs> Przepraszam was. O. Chodź tu, gruby. Dziwne leją, bo chodzą w kółko. A, to jesteś ty jeszcze. To ja tak nie mogę. Kurde. Ale no nie zabijaj ich tutaj, bo... Wchodzą, wychodzą, no kuźwa mać, mogliby się zdecydować do... Dobra, jeden zabity. Ech. Dobra, spieprzamy stąd. Zaraz będzie na mnie.
Kurczę, Baszka, oni są tak rozłożeni, że wiecie. Ciężko coś. Ojej, ojej, ojej. Nie ma łatwo tutaj, wiecie. Dobra. Dobra, to nie byłem ja. Mnie tam wcale, a wcale nie było, słuchajcie. Wiecie, co złego to nie ja. Opuść go. O. Dobra. No ładnie nawet. <sighs> Cholera. Myślałem, żeby go... Czego się drzesz? Nie macie. Dobra, nie ma źle, słuchajcie. Z tego go zaciukamy. Chodź tu. Jak może wydawać dźwięki, jak jest martwy, nie? Tego można było tam u góry zaciukać.
Nie macie. Nara. No nie zostało ich dużo, nie? Ale po prostu się kręcą jak wrzód na tyłku. Kuźwa, rozejdź ta się ludzie. O. O to mi chodziło. Chociaż tu może nie. O, tam pójdziemy. Chciałem ich trochę roztegować, bo za dużo tych ludzi było w jednym miejscu. Pyk, pyk. Dobra, to dzwoni na policję, niech se dzwoni. My stąd idziemy. Przylecieli. Nie ma źle, słuchajcie, jest dobrze. Pyk. Leć. Jeszcze 10 osób, kuźwa, nie można tego spieprzyć, no. Cholera, jestem ciekaw, czy... Dobra. Lecą i wydają dźwięki, no. Tu widzę, że kolejna osoba. Nie macie. Damy cię wyżej, żeby cię ciężko było znaleźć. Dziękuję. Składowisko trupów, proszę.
No to już mamy easy teraz. Tylko kwestia ich po prostu pozabijać, tyle. <clears throat> Dobra. Dobra, ile jest? Trzech? Trzech. Myślę, że nawet po kolei, tylko niech pan policjant sobie pójdzie stąd. O, DJ-a możemy już zaciukać. Cyk, i teraz ciebie. I dziękuję. Mamy. Mamy to, słuchajcie. Impreza zakończona sukcesem. Ja nie wiem, po co on tam idzie, ale okej. Tam był środek imprezy. Ale dobra. Mamy, słuchajcie, wszystkich wybitych. O, zajęło to 13 minut. Trochę dłużej, bo jednak trochę tych ludzi było. Ale cóż, no, będziemy kończyć. Także historyjka i będziemy się żegnać.
And then there was nothing. Months and months of goddamn nothing. Just frustrating goddamn silence. The shadow had swept through our lives and then hidden away like the yellow belly piece of shit that he is.
Mr. West, please, let's stick to the facts. What do you think he was doing during this time?
Damned if I know. Tell you what, though, those months dragged and dragged. The papers wanted names. There was severe public unease. The police force was a laughing stock. You'd never guess that one single sicko could rip this country apart so badly. And then one day, out in the desert, there was an encounter.
What kind of encounter?
Guy driving late one night told us he nearly hit this guy who stepped down the middle of the road. Apparently he didn't say much, although the driver was in shock, as you'd expect. He sort of just threw a flyer at the guy's feet. Said he needed help.
Needed help? What kind of help?
Said he needed a ride. To a party. On a boat.
No dobra. To było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że niedługo będziemy widzieć się w kolejnym odcinku. Więc już standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia. Więc się trzymajcie. No i cześć, do następnego. Pa pa!